Wkrótce na ekranach.
A jak zwyczajnie nie ma go w domu, jak myślicie?
Może faktycznie jest w szkole.
Zaraz, zaraz! Co to? Gdzie? A nie, to tylko rolka papieru.
Z nogami?
To on! Nie dajcie mu uciec! Żałujesz tego, co zrobiłeś?
Jesteś świadomy konsekwencji?
Ojciec wie, co zrobiłeś?
Bez komentarza, bez komentarza! Rany słoń!
A on gdzie? Tu jest! Przez ciebie całe miasto ogarnęła panika, który to fakt okrył cię hańbą i skompromitował w oczach mieszkańców, ojca i w ogóle bliskich.
Czy mam rozumieć, że to pytanie?
Nie. Tak mi się powiedziało.
No dobra! Dosyć tego!
Ostatnie pytanie. Czy sądzisz, że społeczeństwo ci kiedyś wybaczy?
Tak. Nadal w to wierzę. Przecież błędy można naprawiać. Jeszcze powstanę jak ten Feniks Sindbada i nikt się nie będzie mnie czepiał. I zasadniczo o tym będzie to dzieło.
Kurczak malutki.
Każdy się może pomylić, naprawdę. Błagam, błagam, no błagam was, darujcie!
Wkrótce na ekranach.
No pięknie. Czyli jednak to nagłaśniają.
Tym razem naprawdę świat się zawali.
Twórcy filmu Gdzie jest Nemo prezentują.
Włączony już jest?
Tak, tak.
Kurka ściany burzy, a takiego małego tego.
W porządku.
Jak to się...
Zaczynamy. Człowiek ratuje ten świat, a tu jeden z drugim się dobiorą i znowu wszystko zepsują. Czuję się jak cieć. Dopiero co zamiatałem, nie może tu być czysto chociaż 5 minut?
Ja tam swoje wiem i ja widzę, co się tu kroi. Dziewczyny, co wy? Mamy zostawić cały ten biznes facetom? Ani mi się śni.
Super laski! Na takich gości jak ja to one strasznie lecą.
Ale ja się w takie akcje nie ładuję, mogą sobie odpuścić.
Edna Mode. Twój kostium jest tak samo rozciągliwy jak ty, praktycznie niezniszczalny. Można go prać w pralce w zwykłym proszku, bez namaczania.
Disney i Pixar przedstawiają.
O-o.
Iniemamocni.
Koniec wiadomości. Kryj się.
O kurka.
Na DVD i wideo. Wiosna 2005.
Prosto ze skarbca Disneya. Tarzan. Pierwszy raz w dwudyskowym wydaniu specjalnym na DVD. Ponadczasowa opowieść o poznawaniu siebie i swojego serca.
Ty należysz do nas, nie do małp.
Mnóstwo przygód.
Uratowana przez dzikusa, rozebranego do rosołu.
Szalonej zabawy.
Zostaw, zostaw, zostaw!
I dużo niespodzianek.
Jesteś pewna, że ta woda jest czysta, mamo?
Teraz zobaczysz jeszcze więcej przygód Tarzana. Nieznane materiały dodatkowe z niewykorzystanymi scenami, interaktywnymi grami, a także...
Jestem wesoły Romek!
Będziesz mógł obejrzeć fragmenty realizowanego Tarzana 2.
Sam się walisz, sam się walisz!
Wróciłeś. Tak, do domu.
Oto legenda powraca. Po raz pierwszy Tarzan. Dwudyskowe wydanie specjalne na Disney DVD.
Na Disney DVD i wideo. Coś się czai w stuwiekowym lesie. Coś dziwnego. Coś innego.
Jak przyszło, to było ciepło.
Słyszałam głos, to było straszne.
Okropnościowe.
Ale co takiego?
Zdrętwiałem aż do kości.
Nie wszyscy naraz!
Dziękuję. A teraz może ktoś...
Ja powiem, ja.
Tygrysie?
Ciemna noc, ja śpię, śnie pręgowane sny i nagle wszystko zaczyna się trząść i w końcu jest koniec.
Moja odpowiedź jest tylko jedna. A, Hefalump.
Walt Disney Pictures przedstawia nową animowaną przygodę.
Hefalum?
Hefalum!
Hefalum, Hefalum! Jestem Hefalum.
Kubuś i Hefalumpy.
To ja jestem Hefalum.
Na Disney DVD i wideo.
Oto skrawek nieba, miejsce, gdzie zwierzęta to nie tylko inwentarz, ale rodzina.
Masz mały, poczęstuj się. Ale jak zawołają do stołu, to raczej nie idź.
Walt Disney Pictures przedstawia Rogate Ranczo ze ścieżką dźwiękową twórców muzyki do Małej Syrenki i Pięknej Bestii.
Cześć, laski.
Macie mleko?
Ty nie bądź taki Mustang z Dzikiej Doliny.
Niestety mam dla ciebie kolejne upomnienie z banku. To Alameda Slim!
Teraz już wszystkie ziemie są moje. Na szczęście mają plan.
No jasne! Dopadniemy tego tam Alamedę Slima, zgarniemy nagrodę i wykupimy se farmę. Ale zaraz, zaraz, nie wszyscy naraz.
Jeszcze żadne krówsko mi się nie oparło.
Bez autografów, proszę.
Jajeczek się zachciała? No to jedziemy!
Chodu, chłopaki!
Walt Disney Pictures zaprasza.
Wiedziałam, że się zgodzisz.
Buck.
Koleś jest chyba głupszy od tego bizona.
Rico.
Sorki.
Dziewczęta.
My nie jemy mięsa. Za duże ryzyko, że to ktoś z rodziny.
I Alameda Slim.
Te krowy chyba coś mają do mnie.
Trzeba być w butach na weselu!
W opowieści o odwadze.
Teraz nas skonsumują.
Pracy zespołowej.
Przed nami zwrotnica!
I wymiennych korzyściach.
No, to ja lubię! Bij gada!
Rogate Ranczo.
Kto to tu dał?
Z nominowanego do Oscara filmu na zawsze zapamiętamy odwagę, honor
Połączymy oba rody dzięki małżeństwu.
i triumf. Ale życie stawia nowe wyzwania. Walt Disney przedstawia Mulan 2. Nowy film o miłości, przyjaźni i niezwykle ważnej misji, która każe Mulan wybrać między powinnością a głosem serca. Mulan 2 na wideo i Disney DVD.
Jeśli widzisz magię, jeśli słyszysz magię, jeśli wszystko jest magiczne, to może być tylko Disney DVD. Witajcie w świecie disneyowskich czarów, czystej cyfrowej magii. Dzięki Disney DVD cała rodzina przeżyje niezapomniane chwile. Disney DVD to najnowsze osiągnięcie w dziedzinie domowej rozrywki. To nie tylko wspaniałe kino, ale prawdziwe centrum rozrywki w waszym domu. Ulubione filmy, cyfrowa jakość obrazu, znakomity dźwięk w systemie surround. Disney DVD to więcej niż filmy. Czeka was mnóstwo czarodziejskich niespodzianek, niewykorzystane sceny, zabawne pomyłki i dialogi, gry, które zainteresują całą rodzinę. A wszystko to w zasięgu ręki dzięki kolorowemu, łatwemu w obsłudze menu.
Teraz możesz wejść do świata, który zawsze sobie wyobrażałeś.
Koniec z przewijaniem taśm i tłokiem na półkach. W tym niewielkim pudełku odkryjecie pokłady disneyowskiej magii. Disney DVD to wspaniała, interaktywna zabawa. Zapraszamy do świata magicznej rozrywki. Świata, który jest w zasięgu ręki. Disney DVD. Czysta cyfrowa magia. Czysta disneyowska zabawa.